Poznajcie LuxPaw w Morzywole koło Końskich. Największy wybór ogrodzeń, konstrukcji stalowych i balustrad. Co bardzo ważne, firma jest ich producentem. Znakomita jakość, konkurencyjne ceny. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów pod adresem Morzywół 36A. W ofercie ogrodzenia metalowe, ogrodzenia palisadowe, konstrukcje stalowe, ogrodzenia łupane, kostka brukowa, ogrodzenia panelowe, balustrady. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół 36A, numer kontaktowy 797 355 341, e-mail biuro@luxpaw.com.pl, strona internetowa www.luxpaw.com.pl.
Gmina Radoszyce potwierdza, że już w sobotę 9 lipca nad Zalewem Antoniów odbędzie się Antoniów Rock Fest. Głównym organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Grajmy Razem. Gmina wspiera tę imprezę.
Teraz już mogę powiedzieć, że tak, będziemy mieli taki festiwal rockowy. To będzie 9 lipca o godzinie 15. Na tym festiwalu między innymi będzie zespół Proletariat. Robimy to właśnie razem ze stowarzyszeniem. Gmina Radoszyce, Urząd Gminy Radoszyce ma patronat jakby honorowy. Też tam swoją cegiełkę do tego festiwalu oczywiście dołączyliśmy.
Anonsowane są także inne bandy: Saku Family, Uzi, Kornik czy 50 Groszy. Gmina Radoszyce na miejsce zamierza zaprosić także grupy motocyklowe, które jednocześnie dobrze odnajdą się na tego typu wydarzeniu jako goście, ale i urozmaicą je, prezentując swoje maszyny. Niewykluczone są też inne atrakcje dodatkowe, jak na przykład zlot food trucków. O wszystkich szczegółach informować będziemy bliżej terminu imprezy. Wiadomo już jednak, że dla radoszyckiego samorządu festiwal rockowy ma być czymś wpisanym na stałe w kalendarz imprez.
Chcemy też, żeby ten festiwal na stałe zagościł w kalendarzu naszych imprez nad właśnie naszym zalewem.
Przypomnijmy raz jeszcze początek festiwalu Antoniów Rock Fest w sobotę 9 lipca od godziny 15 zagra m.in. legendarny Proletariat.